Siemano, witajcie, z tej strony AleQ, ja dzisiaj was witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym filmiku postaram się odpowiedzieć na pytanie, które sobie często zadaję i wy również może, nie wiem, ale piszcie w komentarzach swoje teorie i odpowiedzi na następujące pytanie. Dlaczego Minecraft jest kwadratowy? Tak, może to nie najlepsze pytanie, ale zawsze chciałem znaleźć odpowiedź na to pytanie i właśnie w tym odcinku znajdę na nie odpowiedź. Pamiętajcie o zostawieniu subika i łapki w górę. Patrzcie, specjalnie dla was tutaj zrobiłem mechanizm i napis najważniejszy na świecie. Zostaw suba, bo ostatnio zauważyłem, że spadają mi subskrypcje na kanale. I bez dalszego przedłużania zapraszam was do oglądania.
Could, could be us.
Dobra, ja już jestem na mojej wyszukiwarce, polecam wam również ją, czyli Opera G X. Oczywiście odcinek nie jest przez nią sponsorowany, ani jej nie reklamuję, po prostu wam polecam, jeśli jesteście gamerami. Dobrze, a więc wpiszemy sobie w wyszukiwarkę dokładnie to pytanie, które, na które chcemy znać odpowiedź. Czyli dlaczego Minecraft jest kwadratowy? Poszło, dobra. Dlaczego Minecraft jest kwadratowy? Oczywiście na początku też chciałem znaleźć, ale nie mogłem znaleźć odpowiedzi na to pytanie. Dlatego też teraz jestem w wyszukiwarce. Tu mamy pytanie, czemu Minecraft jest kwadratowy? Tutaj mamy różne odpowiedzi, na przykład, bo nie jest trójkątny, bo Notch tak chciał. Gdyby Minecraft nie było kwadratowy, to by nie był Minecraft. No, w sumie też prawda, ale to nie jest nasza odpowiedź na pytanie. Dobrze. Mm, bo można łatwo modyfikować świat. Wyobraź sobie, jakbyś miałbyś inaczej zrobić świat. Tak, żeby dało się wszystko niszczyć, stawiać i tak dalej. No w sumie to jest jedna z bardziej mądrych odpowiedzi na takie pytanie. No bo w sumie łatwiej by było tak zrobić, że żeby dało się wszystko niszczyć i stawiać w kwadracie, żeby wszystko miało te same wymiary i w ogóle. Tak by jest na pewno łatwiej teraz, bo jakby był, powiedzmy, mm, trójkątny, tak jak tam w pierwszych odpowiedziach, to po prostu nie wiem, czy by był fajny. Nie, ciężko by było na pewno to robić, bo nie przypominałoby to normalnego świata rzeczywistego. Tutaj mamy też odpowiedź od użytkownika R C. Minecraft został napisany w Scapym. Tu nie rozumiem właśnie, co ma znaczyć to Scapym. Języku Java, więc nie było tam elementów trzy D, kółeczek, no bo w sumie Java.
Też nie umiem wytłumaczyć dokładnie tej odpowiedzi, ale po prostu nie było tam elementów trzy D, czyli takich kółeczek, dlatego wszystko jest z kwadratu. Bo tak już jest i kropka, bo tak i zrobili. Został tak zrobiony, bo od początku w tej grze chodziło. Jak na grę Indie nie ma się co dziwić. Lepsza gra, bo ta gra miała być dla żartów, jednak przyjęło się i ta gra jest popularna ze swoich, ze swoich kwadratów. No, mogło tak być, że Notch stworzył tą grę dla beki, ale okazało się, że ta gra stała się popularna i teraz najbardziej rozpoznawana gra jest przez to, że jest z kwadratu. Tutaj mamy jeszcze kilka odpowiedzi od użytkownika Skaw. Bardziej sześcienna, ale gra jest kwadratowa przez piksel. Zobacz sobie koła w G T A San Andreas. One są ośmiokątami. Chyba więc nie tylko Minecraft, a może dlatego, że łatwiej było na, na, na pewno mogłoby tu być, bo jest napisać. To ciężko mi to odpowiedzieć. Również niszczenie i kładzenie bloków niż w grafice cztery K okrągłej i te podobne. No, na pewno to jest już druga odpowiedź o podobnym, podobnym sytuacji, czyli że łatwiej jest niszczyć i stawiać bloki, gdy są one kwadratowe, bo to jest po prostu, można powiedzieć, metr kwadratowy i przez to łatwiej się je postawia. Ściany. Założyciele sobie... Aha. Czyli również Notch i reszta yy, twórców tej gry chcieli zrobić coś nieprzewidywalnego. Myśleli, że świat będzie normalny w kształcie naszym, normalnego też również rzeczywistego świata, ale mieliśmy się tego nie spodziewać, że będzie kwadratowy. Notch stworzył Minecraft w Javie, a nie ma w jej wiele zbyt opcji. W sumie program Java, nie wiem co to jest, ale mi się wydaje, że to jest program, w którym właśnie robi się rzeczy z kwadracików. I również chyba tam są, występują modyfikacje, można robić swoje. No a Java właśnie nie ma zbyt wielu opcji, zdaniem różnych twórców. Twórcy gry tak są, no, zrealizowali swój pomysł również, bo życie to jedna wielka zagadka. P- plus jeden, nieważne. I moja teoria również na to pytanie jest taka, że po prostu nie mam odpowiedzi. <laughs> Bo po prostu tu przez stronę do gry Również są jakieś pytania, czyli również znalazłem tu też to, czyli dlaczego Minecraft jest kwadratowy. Piszcie oczywiście w komentarzach, czy macie jakieś swoje odpowiedzi lub teorie na temat tego, dlaczego Minecraft jest kwadratowy, ale ch-, myślę chyba, że właśnie na tej stronce, na tym pytaniu będzie, właśnie tu są najlepsze odpowiedzi na to pytanie. Oczywiście przypominam Wam już drugi raz o tym, żebyście zostawili subika na kanale i łapeczkę w górę, bo zauważyłem, że zasięgi spadają, czyli subskrypcje mogę Wam teraz pokazać na moim kanale, co się stało. To będzie, że to jest mój kanał. Nie, jakiś inny. O, tutaj szukamy, dobra, mamy. Pamiętajcie, że dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego będzie wielka zmiana. Mój Discord, Instagram, TikTok macie tutaj, albo po prostu w zakładce informacje. Patrzcie, miałem dwadzieścia osiem subskrypcji, teraz jest ile? Jak widzicie, dwadzieścia sześć. Nie wiem czemu, ale mam nadzieję, że przez odcinki, które niedługo będę wstawiał, bo jeszcze mam kilka pomysłów, przy, właśnie wzniosłem te subskrypcje do trzydziestu przynajmniej. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. No, teraz mogę, niedługo będzie też poradnik, który obiecałem, czyli jak ustawić skilla w TLauncherze. I piszcie właśnie po raz, nie wiem, który mówiłam, piszcie w komentarzach, żeby, a, czy macie jakieś teorie i odpowiedzi według właśnie pytania, na które dzisiaj znalazłem odpowiedź. I ja już Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Piszcie również w komentarzach, czy macie dla mnie jakieś pomysły na odcinki. I, i trzymajcie się ciepło i siema!